Handlowiec. To jest takie D N A od zawsze wpisane. E, zaczęła się moja przygoda dwadzieścia lat temu. <laughs> dwadzieścia lat doświadczenia w sprzedaży. Trochę to dziwnie brzmi, jak, jak to mówię. Zaczynałem jako handlowiec w małym salonie, później jako kierownik mniejszego, większego sklepu, trener, menadżer. E, uczestniczyłem też w biznesie, prowadząc swoją sieć sprzedaży. Więc to w takich największych momentach było szesnaście sklepów, za które odpowiadałem. E, I ten czas się skończył. Wtedy zaczął się Columbus. Nigdy nie miałem oporów z tym, żeby rozmawiać z ludźmi. To też, e, chyba z tej sprzedaży zostało wyniesione. E, I czy to był dla mnie stres? Nie, jeżeli chodzi o kompetencje. Był w zakresie nowej przygody, nowych produktów, e, nowej technologii, no bo umówmy się, sprzedając internet czy sprzedając telefon komórkowy, to to obok fotowoltaiki nie stało. Ja wtedy nawet myślałem fotowoltanika, nie? Więc to takie były te, te pierwsze dni. Ale wtedy spotkałem już takie osoby, które, e, do dzisiaj pracują w firmie i do dzisiaj mnie wspierają i jeśli to, e, na miejscu, to, to fajnie, gdybym mógł te osoby wymienić, bo wtedy właśnie poznałem Ewę Isztok, poznałem Iwonę Sołtysik, e, i to one spowodowały, że jednak miałem zapał do tego, żeby spróbować czegoś nowego, bo na tyle ciekawie prowadziły wtedy szkolenie z dokumentów, że stwierdziłem, da się to zrobić. To, co doceniam w tej organizacji, co też mi daje takiego kopa do działania, to to, że ja nigdy jeszcze nie miałem dwóch takich samych dni. Chociaż zadania są takie same, to jednak fakt, że realizuje się z różnymi ludźmi, powoduje, że każdy dzień wygląda inaczej. E, I to jest fajne, bo nie ma stagnacji. Nie siedzisz, e, nie klikasz. Niektórzy mają taką pracę, pozdrawiam i, i współczuję. A ja mam taką, w której mogę wyjść do, na salę, mogę pokazać też przez swoje kompetencje, przez to, co mówię, jak mówię, o czym mówię, że znam się na temacie, mogę wzbudzić zaufanie tych ludzi do siebie, ale też, e, w związku z tym do firmy. E, I jeśli im się później udaje, w sensie jeśli odnoszą sukcesy w sprzedaży, to jest dla mnie bardzo duża satysfakcja, bo to oznacza, że zrobiłem to naprawdę dobrze. Jestem bardzo sumienny, ja naprawdę się przykładam. E, Gdy wchodzę na szkolenie, to to jest dla mnie priorytet. Więc jeśli nie odbieram telefonu, nie odpisuję na wiadomości, to znaczy działam. I czasem, e, to niektórzy mogą mieć mi za złe, że nie jestem responsywny, no ale priorytety, e, każdy musi mieć jasno określone. I, i czy widzę się w jakimś innym dziale?
E, chyba nie. Ja zaczynałem jako trener sprzedaży w Columbusie, przy czym to też jest świetne doświadczenie, bo moja ówczesna przełożona powiedziała, e, ja wiem, że ty potrafisz, ale to jest nowa branża, nowe produkty. To zanim ty zaczniesz szkolić ludzi do sprzedaży, ja muszę mieć pewność, że ty ogarniasz ten produkt. Więc pierwsze trzy miesiące pracy ja spędziłem jako handlowiec. Uczestniczyłem w szkoleniu dla handlowca, byłem umawiany na spotkania, sam szukałem klientów, odwiedzałem, rozmawiałem z nimi, poznałem ścieżkę sprzedaży, jaka funkcjonowała na tamten moment. Miałem okazję doświadczyć na własnej skórze, czy to działa, czy nie działa. No i miałem okazję też mieć odpowiedni miernik sukcesu, bo jeśli bym nie sprzedał, to znaczy, że jestem w tym kiepski. Więc od tego zaczynałem. Jak udowodniłem, że potrafię, to wtedy zaczęły się szkolenia dla sieci sprzedaży. Szkolenia, później zespół trenerów operacyjnych, trenerów stacjonarnie. Ten w czasie boom w tym zespole było piętnaście osób, a aktualnie jest to zespół kilkuosobowy i aktualnie też pandemia, czyli rozwiązania technologiczne, trochę ograniczyły możliwość szkoleń tak face to face, bo wykorzystywanie technologii jest coraz bardziej popularne. Nie lubię szkoleń online, ale trzeba to robić i też trzeba robić to dobrze, więc jeśli robię online, to też jest on zrobiony na petardzie. Jakie mam marzenia? E, nie będę oryginalny. To jest jednak ten dom nowy, z basenem. Mieliśmy też taką rolkę, więc tak, to jest chyba to marzenie. No i oczywiście z ekosystemem Columbusa, nie? Bo najważniejsze jest to, żeby wierzyć w rozwiązania, które się sprzedaje. Więc ja aktualnie mieszkając w bloku mam fotowoltaikę, którą sprezentowałem mamie w jej domu, ale też chciałbym korzystać z naszych rozwiązań przyszłościowo u siebie. Takie słowo, które najbardziej opisuje Columbusa, to dynamiczny.